240. Oj chuj, będzie drzewo. Będzie drzewo. Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Mon Bazou na moim kanale. W dzisiejszym odcinku mamy pasmo samych nieustających porażek. Kawa zdechła. Oregano zebrałem. Ziemniaki w pizdu zdechły. Ale przynajmniej kasa się zgadza, to jest najważniejsze. A że jest godzina 11, to jedziemy zmienić coś w naszym życiu i przynajmniej kupimy sobie... Prinza nie ma, a też chuj mu w dupę. Kiedyś go odzyskamy. Ważne, że BMA jest. Dawno BMA nie jeździliśmy. Paliwo? Paliwo jest. O! Czekajcie. Łatatatata! Kurwa, dobra. Na zimnym trzeba go rozgrzać trochę. Trzeba go rozgrzać trochę. Jedziemy. Jedziemy na kontynent. Do naszych ziutów. Od dealerki. Trochę jak Schedule One, można by powiedzieć. A raczej Schedule One jak Mon Bazou, no ale to tam szczegół. No matko jedyna, jedźże prosto, kurwa! Nie no, nie powiem, zdenerwowałem się, jak wszedłem. Bo w ostatnim odcinku robiliśmy te zawody, wszystko było fajnie. Dzisiaj wchodzę, patrzę, Prinza nie ma, chcę jechać do miasta, Prinza nie ma. Po co? Jadę, przynajmniej kasa się zgadzała. Przyszedł paycheck tygodniowy, to przynajmniej 60 koła wpadło, to przynajmniej z jednego się człowiek może pocieszyć. No i przynajmniej to oregano zebrałem, nie? Ziele anielskie. To przynajmniej tyle. Tyle plusów z tej sytuacji. Zapomniałem już, jak tym gównem się jeździ. Dobra. Mogłem założyć większy spoiler dla docisku. Znaczy jakikolwiek w sumie, zacznijmy od tego. Może te opony trzeba będzie założyć. Trzeba będzie z tymi oponami też tu przyjechać. Na wymiankę. No inaczej tego nie widzę. Nie wiem, pojedziemy sobie na kontynent to prosto, nie? Tak. Pojedziemy sobie w ogóle. Zejdziemy do sklepu, w sensie na gaz, na stację paliw. Może działa dzisiaj holownik. To sobie scholujemy Prinza przynajmniej na chatę. W sensie pod sklep. Chociaż jedną pasmo sukcesów może dzisiaj odkryjemy. Nie wiem, to auto też cały czas skręca. Jak ktoś ma jakieś porady, to weźcie, dajcie w komentarzach, jak to auto sprawić, żeby to w końcu jechało prosto. Bo ja rozumiem, że jakby zbyt duża moc, jeszcze napęd na tył. No ale też, nie wiem, to wygląda tak, jakbym miał problem ze zbieżnością, a nie tutaj byłby problem napęd na tył, nie? Znaczy, no tu akurat to spoko, o teraz też. No i siema, no jelo, lecimy w drzewo. Porządny kierowca BMW, jak nie zaliczy drzewa z rana, to jest chory. No.
No i dobra, no i co? Normalnie bym tu Prinzem przyjechał. Na pewno lepiej się prowadzi niż to dziadostwo. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Dobra. Drugi bieg. Gazu kupa. Oh. Nie wiem, czy coś, dlaczego jeszcze modów nie by weszło tutaj jakieś na ogarnięcie tego auta. No zaraz zdechnę. A. Nie wiem. Mam wrażenie, że zaczynają być problemy z tym save'em. Ach, dokładnie, uff. Czas trochę dychnąć. Bo masakra. Nie wiem. Mogłem wziąć tego naszego pick-upa tutaj. A! Dobra. I jeszcze jedno drzewo. No i fajnie. Drzewo za drzewem. Jedźże. Ale ta, sliki mu założę. To też do dupy, to tu nie będzie w ogóle chciał jechać, nie? No. I tak źle, i tak niedobrze. Jakby nie patrzeć, dupa z tyłu. A, nie, tu jest ręczny. Dobra. Dobra. Idziemy. Siema, opaki! Siema! Dobra, 40 koła. Za ile? 6 lub 7. O Boże. To wszystko w tej grze mnie dobija. Dobra, czy mogę już to kupić? Nie mogę, czy będę musiał to jeszcze raz przyjechać? To w ogóle będziemy musieli kupować. 40, czyli będę tu musiał jeździć. O Boże, jedźmy Prinza, odzyskajmy, bo tą BM-ką to mnie cholera trafi. Mach One, prędkość światło! Policji nie ma? Policji nie ma na wlotówce. 240? Oj chuj, będzie drzewo. Będzie drzewo! Nie! Witam was, widzowie, po 10-minutowym załamaniu nerwowym. Jak zobaczyliście, wyjebałem się. Mach One z prędkością światła w miasto to nie jest najinteligentniejszy pomysł na perma śmierci. Ogólnie jak debil się zachowałem, zamiast wyjść z auta, to wziąłem kurwa... No, w każdym razie... Kończyć z tą grą na pewno na zawsze już nie kończę. Będą wchodziły update'y, na pewno będziemy jeszcze grali.
Wyjebałem się. No i co mam poradzić? Pora na inne gry, nie? Na razie Schedule One. Tylko szkoda, że jako Mon Bazou jako jedyne robiło mi liczby na kanale, ale no co? Może jeszcze znajdę jakąś gierkę, która wciągnie nas, mnie, jak i was jako oglądających na tyle, że będziemy w niej trwali przez paręnaście odcinków, jak w Mon Bazou. Który to jest odcinek, tak szczerze powiedziawszy? 15? 16? Nie wiem, bo usunąłem oznaczenia w swoich odcinkach. W każdym razie, dziękuję wam za tą serię hardkorową. Widzimy się w update'ach na moim save'ie głównym. No i co, no życie, nie? Życie. A ja idę dealować w Schedule One i nagrywać kolejny odcinek. No. No. No a w Mon Bazou to do zobaczenia w najbliższych update'ach. Zobaczymy, kiedy Santa coś wprowadzi. Tu parę update'ów chyba też mam nieogarniętych. Chociaż może i nie mam. No nie wiem, w każdym razie. Macie tu ładny widok. Tu przynajmniej Prinz nie znikł, więc może ten save będzie mniej pobugowany. Minus jest taki, że nie mogę wejść na tamten świat, nawet zobaczyć statystyk czy coś, bo nie wiem, Mon Bazou ma jakieś zjebane zapisywanie i tracisz całkowicie save'a, nie? Nie macie... Mam nawet pokazać menu główne. Jakby nawet nie mam możliwości wczytania go. Bo miałem save'a, to hard for you, ani w plikach gry, ani nigdzie go nie ma. Jest jakby tutaj ten hardkorowy 2 dni, co mi cofnęło postęp wtedy. Życie! Życie jest brutalne, nie? Jakby trudno. W każdym razie zapraszam was do innych serii na moim kanale. Dziękuję wam za te ostatnie paręnaście odcinków. Nie wiem, jak tam było. Moment. Treści, playlisty. O, 18 odcinków, czyli ten jest 19 kończący serię. No szkoda, nie dobiliśmy do 20. No trudno, za głupotę się płaci. Szkoda tylko, że nie odblokowaliśmy wszystkiego w tamtej gierce. No ale co? Jakby ten bunkier możemy częściowo uznać za zaliczony, nie? Częściowo, częściowo. Głaskamy Leo. Ja się żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w następnych odcinkach z innych serii. Na razie, no i siema.